Cześć, siemano, z tej strony Dacek, witam was w kolejnym odcinku z Fantasy Ekstraklasa 23-24. Witam was dzisiaj w czwartek albo w piątek, jak to wrzucam, na pewno przed godziną 17, także fajnie. Na początku oczywiście omówimy sobie terminarz spotkań 22 kolejki, potem będę sprawdzał punktację z poprzedniej kolejki, no i na koniec sobie ustalimy składzik. Myślę, że zrobimy sobie dzisiaj pierwsze transfery, bo te punkty, sprawdzę sobie przed odcinkiem, blado wypadły. Także zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, bo teraz tych filmów będzie trochę więcej. Nie obiecuję, ale może będzie też live niedługo. Zobaczymy. Ostatnio miałem zrobić live, ale nie wyszło z tym za bardzo. Także przejrzyjmy sobie terminarz spotkań 22 kolejki PKO BP Ekstraklasy. W piątek Piast Gliwice u siebie podejmie Cracovię, a ŁKS Łódź pojedzie do Szczecina, by podjąć Pogoń o 20:30. W sobotę Jagiellonia Białystok Ruch Chorzów, godzina 15. Lech Poznań zagrał u siebie z Śląskiem Wrocław, ciekawy mecz. O 20 zaś Raków wyjedzie do Mielca, by zmierzyć się ze Stalą. No, Stal ma bardzo dobrą formę i może nawet Raków pokonać, chociaż nie kraczę, nie mówię nic. Ale w niedzielę czekają nas kolejne mecze. Puszcza Niepołomice zagra z Zagłębiem Lubin o 20:30, o 15:00 Widzew Łódź zmierzy się u siebie z Górnikiem Zabrze, a Korona Kielce zagra z Legią. W poniedziałek Warta Poznań zagra z Radomiakiem Radom, no i środę zaległy mecz. Czekajcie, sprawdzę, które kolejki to mecz jest? Aha, nie ma danych w ogóle. Nic nie ma. No dobra, to powiedzmy, że po prostu kolejny mecz Stal Mielec zagrał siebie z ŁKS-em. Także już wam mówię, że piłkarze z tych zespołów będą mieli trochę więcej punktów. Dobra, także lecimy teraz do zeszłej kolejki. Tak, mam zeszłą kolejkę. No jak widzicie, słabo to wypadło. Najwięcej punktów zdobył Hansen w meczu z Lechem. Jeden za występ w meczu i 5 za strzelenie bramki. 21 punktów to nie jest to, co mnie zadowala. Pawłowski zdobył 4 punkty za występ w meczu 2, za zwycięstwo 1 i za czyste konto 1. Najgorzej wypadł Mosór, który znowu ma za stratę bramki 0 punktów. No nie wiem, czy ten duet, jeszcze Plach zdobył 0 punktów. Kurczę, to trio z Piasta, które ściągnąłem, nie za dobrze sobie radzi. Okej, to tyle, co tu więcej mówić. Mamy maksymalną liczbę punktów, pamiętamy, czy to pierwsza, druga kolejka była? Nie wiem. Musicie, sprawdźcie sobie w poprzednich odcinkach.
A my przechodzimy do transferów, bo jest co sprzedać. Na pewno pożegna się któryś obrońca z Piasta Gliwice, no i bramkarz pożegna się, no i ktoś na ataku. Zrobimy sobie 4 transfery, chociaż mamy dwa darmowe dwa, no wpłynie to jakoś, ale przede wszystkim chciałbym pozbyć się Feliksa i kurczę. Dobra, na razie pomyślmy nad Feliksem, weźmy sobie napastników. I tutaj, jak widzicie, najwięcej zdobył Kalman, ale ja celuję coś lepszego. Chociaż Kurin kosztuje tyle, kurczę. To może najpierw pozbądźmy się też Czerwińskiego, bo on jednak nie zdobył żadnego punktu jeszcze. W sumie Mosurcy też nie zdobył, on kosztuje więcej. No dobra, Mosur jest trochę młodszy. No to dobra, to pozbądźmy się Mosura. I mamy teraz 3800 i chciałbym się pozbyć jeszcze Placha. Na początek jakiegoś dobrego obrońcę. I tutaj Jaroszyński ma dobre punkty. Zobaczmy sobie go. No, 23 punkty zdobył z Radomiakiem, a z Zagłębiem zdobył 1 punkt. No to jednak nie tak dobrze. Kupmy sobie może... Gettinger dobrze wygląda, chociaż... A to dobra, dobrze wygląda. Kupmy go sobie. W takim razie bramkarza potrzebujemy jakiegoś i w sumie tutaj chciałbym postawić na kogoś dobrego, który... Czekajcie, gdzie on jest? O, tutaj, dokładnie, Gikiewicz. Chciałbym właśnie na niego postawić z tego powodu, że za samo nazwisko Rafał Gikiewicz to bardzo dobry bramkarz. Jak widzicie, dostał 6 punktów w derbach Łodzi. Miałem go plan kupić, ale no wiecie, jakoś tak wyszło, że mam go w drugiej drużynie i zdobył mi 6 punktów, co naprawdę pomogło mi się tam wzbić. A za resztę, kurczę, tutaj zaraz potrzebujemy kogoś za... Czekajcie, ja wezmę sobie ceny malejąco. Potrzebujemy kogoś za 1 600 000. Tutaj Firley dobrze się prezentuje. O kurczę. Napastnik Puszczy Niepołomice, chociaż on grał w jednym meczu tylko to. Jak to? To Aha, nie grał nawet z Legią, to nie, o czym my tutaj mówimy w ogóle. Chyba że kupić tańszego obrońcę trochę i będziemy mieli po prostu więcej kasy na napastnika. Tutaj Gettinger kosztował 1 800 000.
Czekajcie, wezmę sobie znowu punkty malejąco. Za długo to trwa. Kakabadze dobrze się prezentuje, albo... No ten Jaroszyński, no kusi, ale przecież jak zdobył w jednym meczu dużo punktów, a w następnym zdobył jeden, no to mija się z celem trochę takie kupowanie. Czekajcie, tutaj... O, Stępiński. No i Kakabadze może być za 1 600 000 i mamy teraz 2 800 000 na napastnika, a kto może być za taką cenę? Na przykład Szymczak z Lecha. Okej, to będzie ciekawe, bo teraz Ishak jest kontuzjowany bodajże w Lechu. No i może mieć pierwszy skład Szymczak, w końcu zagrał w obu meczach z Jagiellonią i zdobył łącznie 13 punktów. No to dobra, dobry wybór. Ile na punktów? 3. No może się to okazać co prawda słabe, ale w teraźniejszości może to być bardzo dobre. Czerwińskiego najwyżej pozbędziemy się w kolejnej kolejce, ale i tak pozbyliśmy się Franciszka Placha, Ariela Mosura, Michała Feliksa, a przyszedł do nas Filip Szymczak z Lecha, Otar Kakabadze z Cracovii i Rafał Gikiewicz z Widzewa Łódź. Dobra, mamy teraz czasy teraźniejsze. Mam 56 punktów. No i myślę, że weźmiemy sobie... Hita już nie jest zawieszony. Także weźmy sobie formację 4-3-3. Może taka być. Hanousek bodaj nabawił się lekkiego urazu, ale może wystąpić z Górnikiem, także okej. Albo wiecie, 4-4-2 może znowu. Kurczę. To jest ciężki, ciężki wybór. Szkoda, że nie ma 4-4-3, <laughs> ale takiej nie ma formacji. Może wybierzmy coś. Tak, 3-4-3. Za Kakabadze wystąpiłby Hita, chociaż Hita zdobył mniej punktów. No właśnie. To Kakabadze niech jednak będzie w tym wyjściowym składzie. Kun nie wystąpił w ostatnim meczu z Puszczą Niepołomice, co może trochę niepokoić, ale ja myślę, że raczej już z Koroną już powinien być w tym pierwszym składzie. W pomocy Pawłowski, Wdowiak, Hansen. Aha, Konstantyn jest tutaj, co z Legiem, co może punktów stracić. No i na ataku nasza trójeczka. Bez zmian. Kapitanem niech zostanie na ten mecz, wiecie? I wybiorę Hansena. Hansen już niech zostanie tym kapitanem na razie, a wicekapitanem niech będzie, wiecie, może Wdowiak, bo w końcu, żeby mi się z Wdowikiem nie pomyliło.
Wdowiak w końcu będzie grał, chociaż Puszcza nie jest znowu taka zła, to może damy Wdowikowi jak coś opaskę wicekapitańską i wiecie, chociaż nie, tutaj nie w tej kolejce, w kolejnym może wykorzystamy. Ławka punktów też bym na razie nie wykorzystywał. Jak zrobimy ten ostatni transfer za Czerwińskiego w kolejnym meczu, w kolejce, przepraszam, to może będziemy mogli wykorzystać ten bonus. Zapisujemy skład, myślę. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie.